Read four things that you can find on the back of drug ads where the front has handsome tan men climbing mountains and short shorts and smiling women and all this stuff.
Chciałam tylko przeczytać 4 zdania znajdujące się na odwrocie reklam leków. Z przodu widzimy przystojnych, opalonych mężczyzn wspinających się po górach, uśmiechnięte kobiety itd. A z tyłu czytamy: w chwili obecnej nie ma dowodów na to, że Ziagen wydłuża życie i zmniejsza liczbę problemów związanych z AIDS.
On the back it says stuff like, at this time there is no evidence that Ziagen will help you live longer or have fewer of the medical problems associated with AIDS. It is not yet known whether Crixivan will extend your life or reduce your chances of getting illnesses associated with HIV.
Jeszcze nie wiadomo, czy Crixivan wydłuża życie lub zmniejsza ryzyko wystąpienia chorób związanych z AIDS.
At present, there are no results from controlled clinical trials evaluating the effects of Viramune on the incidence of opportunistic infections or survival.
W chwili obecnej nie ma wyników prób klinicznych oceniających wpływ Viramune na prawdopodobieństwo wystąpienia chorób oportunistycznych i szanse przeżycia.
And finally, there's one that simply says, there have been no clinical trials conducted with Combivir.
A tu wreszcie piszą wprost. Nie przeprowadzono prób klinicznych Combiviru.
If these drugs were showing health benefits, which have not appeared in the form of long-term controlled scientific studies published in the medical literature, drug companies would be putting the good news on the front page instead of putting these disclaimers on the back page.
Gdyby te leki wykazały się skutecznością, czego nie dowiodły żadne opublikowane długoterminowe badania naukowe, producenci pisaliby o tym z przodu, zamiast umieszczać takie adnotacje z tyłu. Możliwe efekty stosowania Zeritu to śmiertelna kwasica mleczanowa, wymioty, chudnięcie, toksyczne uszkodzenie wątroby, neuropatia, paraliż, śmiertelne zapalenie trzustki, bawoli kark, wyniszczenie. Anemia, leukopenia, bolesne oddawanie kału, splątanie, psychozy, zmiana zabarwienia skóry, osłabienie słuchu, zmiana smaku, zaburzenie pracy zastawek serca. Długoterminowe efekty stosowania Zeritu nie są jeszcze znane. Niektórzy pacjenci otrzymujący Crixivan mają problemy z wątrobą, łącznie z niewydolnością wątroby prowadzącą do śmierci. Inne efekty uboczne to rozdęcie brzucha, bóle boków, krwotoki z dziąseł, marskość wątroby, żółtaczka, anemia, zaburzenia pracy śledziony, bóle mięśni, zaburzenia snu, zapalenie trzustki, kryształy w moczu, drętwienie ust, obrzęki oczu, kwaśne wymioty i uszkodzenie nerek związane z niedrożnością dróg moczowych. U 5 pacjentów na 100 biorących Ziagen występują ciężkie reakcje. To nie jest pełna lista objawów ubocznych.
I can pull up scientific studies left and right that have been condemning these popular drugs now for more than a year.
Mogę przytoczyć różne prowadzone w ostatnim roku badania, których wyniki są niekorzystne dla tych leków. A tymczasem leki przyjmują ludzie, którzy sądzą, że tego potrzebują.
But by the time it filters down to the people who believe they need them, for many of them, it's too late.
Dla wielu jest już za późno.
You know, you'll put up with this kind of stuff because you think that you've got to do it.
Człowiek bierze te leki, bo wydaje mu się, że to konieczne. Że musi je zażywać, bo inaczej umrze.
You think you've got to take these drugs. I mean, because otherwise you're going to die.
Chodzi jak na szpilkach, widzi, że brzuch wzdęło mu, jakby zjadł dwa arbuzy.
And so you'll limp around, and you'll put up with the pins and needles in your feet, and you'll think, you know, that, oh, well, my belly's all bloated out, and it feels all like I'm, you know, like I've eaten two watermelons.
Ale uważa, że to i tak lepsze od alternatywy.
But you know, it's better than the alternative. And it's like,
Tylko nie wiemy, jaka jest ta alternatywa.
I don't know, what is the alternative?
Did you ever question what you were being told about your diagnosis?
Czy kiedykolwiek podawał pan w wątpliwość diagnozę?
No.
Nie. Czy wolno nam podawać AIDS w wątpliwość?
Hey, I'm Christine Maggiore.
Dzień dobry, nazywam się Christine Maggiore.
I'm convinced it's wrong to encourage HIV testing to administer death sentences to people who test positive.
Uważam, że niesłusznie zachęca się ludzi do robienia badań na HIV i rozdaje wyroki śmierci tym, u których wynik jest pozytywny.
The HIV test is well documented to cross-react with numerous non-HIV antibodies that can be found in normal, healthy people.
Wiadomo, że test na HIV wchodzi w reakcję z różnymi obecnymi w organizmach ludzi przeciwciałami, nie mającymi związku z HIV.
We read these as HIV antibodies and give a positive test result.
Uznaje się je za przeciwciała przeciw HIV i wynik testu wychodzi pozytywny.
Cold, flu, flu shot, hepatitis, herpes, rheumatoid arthritis, other immunizations, and pregnancy can be read as HIV positive on the test.
Przeziębienie, grypa, zapalenie wątroby, opryszczka, reumatoidalne zapalenie stawów, szczepionki, ciąża – to wszystko może dać pozytywny wynik testu.
Pregnant women who test positive are told they have to take both AZT or abort.
Kobietom ciężarnym, u których test da wynik pozytywny, mówi się, że muszą brać AZT lub przerwać ciążę.
That's an actual AZT label.
Oto etykieta z AZT, to chemioterapia.
AZT is a chemotherapy. It's a known carcinogen and works by destroying DNA chains that are forming in the body.
Wiadomo, że ta substancja jest rakotwórcza i niszczy łańcuchy DNA.
It causes severe anemia, so severe people need blood transfusions.
Powoduje poważną anemię, do tego stopnia, że ludziom potrzebna jest transfuzja.
It causes muscle wasting, neuropathy, diarrhea, dementia, spontaneous abortion, fetal deformities, and lymphoma.
Powoduje osłabienie mięśni, neuropatię, biegunkę, demencję, poronienia, chłoniaki.
As we meet here today, there are parents across the country who risk losing their children to state custody for the refusal to give their children AZT.
W całym kraju rodzice ryzykują, że odbierze im się prawa rodzicielskie, bo nie chcą podawać swoim dzieciom AZT.
Next week in Eugene, Oregon, the parents of an HIV-negative baby are being charged with negligence and intent to harm for objecting the order to give their baby AZT.
W Eugene w stanie Oregon rodzice dziecka, u którego nie wykryto HIV, są oskarżani o zaniedbanie i chęć zaszkodzenia dziecku, bo odmówili podawania mu AZT. Ojciec tego dziecka ma negatywny wynik testu.
This baby's father is HIV negative, his sister is HIV negative, and he's HIV negative.
Jego siostra ma wynik negatywny i ono samo ma wynik negatywny.
But since his mother was positive on an HIV antibody test, the state says that they must give the HIV-negative baby AZT since she cannot breastfeed him.
Ale ponieważ matka jest seropozytywna, władze nakazują podawanie niezakażonemu dziecku AZT i zabraniają karmienia go piersią. To nie polityka opieki zdrowotnej, tylko obłęd.
This isn't public health policy, this is madness.
Our pediatrician came to take a look at him, and
Nasza lekarka przyszła go obejrzeć, zbadała i powiedziała, że wygląda świetnie.
she gave him a little check out and Said he looked great. He was apparently very healthy, and all his vitals were working right, and everything was good.
Był zdrowy, wszystkie narządy pracowały prawidłowo, wszystko było w porządku. Silne, zdrowe dziecko.
He looked like a good, strong, healthy And but would we consider a visit from this infectious diseases pediatrician?
Ale postanowiliśmy jeszcze porozmawiać z pediatrą specjalizującym się w chorobach zakaźnych.
She came by and looked at Felix and also agreed that he was a very healthy looking baby, fine.
Przyszła, obejrzała Feliksa i też powiedziała, że wygląda bardzo zdrowo, ale kazała natychmiast przestać go karmić piersią i zacząć podawać AZT.
But urged me to stop breastfeeding right away and to start the AZT treatment for him.
Stwierdziła, że to najlepsze, co możemy zrobić.
Really the best to do in this case. So we talked with her for a little while about
Porozmawialiśmy z nią przez chwilę i wyjaśniliśmy, dlaczego tego nie chcemy.
why we decided not to, and that we really had based our decision on a lot of research and a lot of soul searching and
Nim podjęliśmy tę decyzję, zbadaliśmy dogłębnie sprawę i wzięliśmy pod uwagę wszystkie dane na temat naszego zdrowia, zdrowia mojej córki i mojego.
just kind of basic information that we had about our own health and the health of my daughter and especially my health.
Lekarka zareagowała dość stanowczo.
She was just very strident and informed me that she would be going to the ethics board of the hospital and would be consulting with the hospital's attorney.
Powiadomiła nas, że porozmawia z komisją etyczną szpitala i skonsultuje się z prawnikiem szpitala.
The petitioner from juvenile court walked in my room with a Eugene police officer.
Do pokoju wszedł przedstawiciel sądu rodzinnego z policjantem. Umundurowanym policjantem z bronią, krótkofalówką, notesem.
And a police officer, the gun and the holster and the radio and the book and the yellow uniform and everything.
Powiedziano mi, że naprawdę muszę przestać karmić piersią i zacząć podawać Feliksowi AZT.
Basically, I was told that I really needed to stop breastfeeding right away.
Przestraszyłam się.
And I really needed to start giving Felix AZT right away. And of course, I was panicked.
Zadzwoniłam po pielęgniarkę i poprosiłam, żeby przyniosła lekarstwo.
So I told the nurses to please come in now and bring the formula bottles,
Zaczęłam mu je podawać.
and I would start it right then. So <laughs> that's what we did.
Podporządkowaliśmy się im.
But it didn't make any difference. We were already
Ale to już było bez znaczenia, bo zaczął się cały ten proces.
in the process. Didn't make any difference. So I realized then that my son was no longer
Dostałam zawiadomienie, że mój syn nie jest już pod moją prawną opieką, tylko pod opieką stanu Oregon.
in my custody, in my legal custody, and that he was, as of that moment, under protective custody in the state of Oregon, and that they would leave him with me.
Ale że zostanie przy mnie.
But with those kind of orders and paper in your hand, you realize that
Kiedy człowiek dostanie takie powiadomienie, zdaje sobie sprawę, że niczego nie może być pewien.
I would put it in a syringe without a needle on it, and I put this little teeny tiny tube on the end of The syringe.
Bierze się strzykawkę bez igły, tylko z cieniutką rurką.
And then I would take the tube, the end of the tube onto my finger.
Muszę przykleić taśmą rurkę do swojego palca.
And then I would squeeze the syringe and I'd watch that medicine go down the tube until it got right to the end.
Wciskam tłoczek strzykawki i patrzę, jak lekarstwo spływa aż do końca rurki.
And then I would put finger in his mouth and he would start to suck.
Wtedy wkładam palec do ust dziecka, żeby zaczęło ssać.
And then I would have to squeeze that syringe
Następnie wciskam tłoczek, żeby podać cały lek.
until it was all the way down. And there was still some left in the tube, so I syringe off the tube and then draw some formula from that syringe and reattach it to the tube and then put the formula through so that he would get all the 0.65 milliliters of AZT.
Na końcu zostaje jeszcze trochę w rurce. Muszę więc zdjąć strzykawkę z rurki i nabrać jeszcze odrobinę leku, tak żeby dziecko dostało całe 0,65 ml AZT.
3 months into the pregnancy, they tested me. I came up positive. We fought them, saying we didn't believe it, get them off, we don't
Kiedy byłam w trzecim miesiącu ciąży, przebadali mnie. Wynik był pozytywny.